No ale po prostu chcesz sprawdzić, czy będzie ten audio dobrze i powiedz jakieś zdanie.
Zdanie?
No. Ale ma kotę, kot ma ale.
Ale ma kota, ale ma kota. Dobrze powiedziałam to?
Ale ma kota, ale ma kotę.
Ale ma kota, kot ma ale, o.
O. Cześć, siemano, ja jestem Jakub, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i tym razem mamy odcinek z Keydropa, ale nie byle jaki, bo razem z moją dziewczyną będziemy rywalizować w tym, kto wygra większą liczbę pieniędzy otwierając skrzynki, no bo to się robi na tym Keydropie, co nie?
No.
No. A ty jesteś?
No, no Weronika, no.
No, ale ty się też przedstawić możesz, co nie? No i dobra, to jak widzicie tutaj na moim koncie jest uzbierane czterdzieści dwa czterdzieści dwa polskiego złotego, za co będziemy otwierać te skrzynki. No troszkę mało, no bo jednak hajs się z YouTube'a nie zgadza, ze streamków też się jakoś nie układa. Przy okazji tych czterystu Anubisów, czy jak to się tam nazywa, no i tam prawie tysiąc osiemset złota. I za to będziemy otwierać skrzynki. A jakie skrzynki? No takie biedackie za cztery złote, no bo i samo nagrywa takie porządne, a my takie o, dla kontentu, żeby cyferki się zgadzały, bo ludzie wpisują keydropa.
No.
No i my też zrobimy keydropa, co nie?
Tak.
Tak. Gramy w papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy otwiera? Papier, kamień, nożyce, już.
Papier, kamień, nożyce. Bum.
Papier. <laughs> A, to ja będę wstawiał, co będzie wylosowywane po mojej i po Weroniki stronie, jak coś. Czekaj, to to... O.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Kamień, kamień był teraz.
Kamień, kamień, no.
Żeby nie było.
Dobra. Papier, kamień, nożyce, już.
Papier, kamień, nożyce, bum.
Kamień, papier, nożyce, już.
Kamień, papier, nożyce, już.
Kamień, papier, nożyce, już.
Papier, nożyce, bum.
Dobra, no to ja wygrałem. To ty zaczynasz. Ja wybieram o tak.
Ja zaczynam.
Ty zaczynasz, nie.
Ja zaczynam?
Ja mam prawo wyboru teraz, kto zaczyna. No to jak wygrałem, to ty zaczynaj.
Trzy, cztery. Jakie w ogóle tutaj można zdobyć?
Różne.
Różowe chyba są dobre, nie? Czy nie?
A, jakbyś to A W P wylosowało.
Ale to jest brzydkie.
Mm. No to jest brzydkie. Nawet mi skrzynki nie zwraca.
No. Ile to kosztuje?
Skrzynka cztery złote, to trzy czterdzieści.
To i tak! Ja na co dzień tyle nie zdobyła. Nie zdobyła.
A tak ja najtańsze co tu można otworzyć, a za złotówkę.
Widzisz?
<laughs> Dobra, no to teraz...
E, to czekaj, ja powinnam sobie zeszycik jakiś założyć, gdzie ja zarabiam.
A to ja potem będę podliczał wszystko. No ta, no co, co drugie ja sobie tam.
Dobra.
No i to teraz ja otwieram. No i co? Wyleci nam tutaj takiego fajnego.
To co będę widziała?
Anubisy, to na pewno.
Z tego wcinałem sześćset.
A,
Nie, bo tu tam masz ogon, to masz dziób.
a, o, robimy coś takiego, że Anubisy sobie dodajemy potem, że jak na przykład ja mam za dwieście, mogłem sobie otworzyć Anubisy teraz za dwieście dziesięć?
No tak, no to
Dobra, no to ja dwieście dziesięć sobie zapamiętam, no. Jak na razie ty ogólnie wygrywasz.
tam. Gdzieś.
Jest.
Gdzie jest to? Gdzie jest myszka?
Na drugim ekranie musisz przesunąć na te...
A, dobra. Gdzie jest?
Głupia, tu. O, już jest.
O, git.
Teraz ty możesz znowu.
Dobra. No. Już. Dawaj coś fajnego.
No, to chyba nie było zbyt drogie.
Nie?
Albo do czterech złotych. Coś takiego. O.
Dawaj. No, nie jest nawet, nie jest nic fajnego, nawet nie drogie, to cztery złote chłopie, to się ja złotówkę to wydać.
<laughs> Pięć Anubisów sobie zapamiętaj jeszcze raz.
Dobra.
Teraz ja mam.
Tylko pięć?
No tak, pięć. Bo tutaj, o, różnie ci daje, co nie? Aha. Ten Sareksi też nie był drogi.
Kurde.
O, ale to i tak chyba jak na razie nie wygrywam. Ale dobra, kolejne dziesięć Anubisów.
Ale i tak nie jest zło.
dwieście dwadzieścia ja mam, no. Teraz twoja kolej, no. Trzecia skrzynka.
To ja mam ile?
Ty masz dwieście pięć, a ja mam dwieście dwadzieścia, no.
Pięć? Tylko pięć?
No tak, no bo tutaj ci daję, co nie randomowo.
Tak. Leci dalej.
Za otwieranie. No i teraz co leci?
Może teraz coś fajnego?
O, ta A W P to jest w chuj droga, ale niestety. trzy złote.
A i tak.
A tam ta A W P sporo było.
Ile?
A, nie do ośmiu, jednak coś mi pojebało. Ale dobra, e, dwieście piętnaście Anubisów, zapamiętaj, że masz.
Dobra.
Moja kolej na otwieranie skrzynki.
Nie wiem, ja patrzę tylko pod wygląd. Jak coś jest różowe, to ja to wezmę.
I, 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 i. A, ten Galilek coś jeszcze był warty, a to też tak w miarę. trzy złote. dwieście trzydzieści Anubisów na moje konto. Twoja kolej, czwarta skrzynka.
Nie. Miałam mówić, że kurde łokciem nie, i tak oni tego nie zobaczą i tak, tak, że, że łokciem otworzę, ale i, no, no, ale i tak nie zobaczą.
A że co? A, no to nie. To to kiedy indziej, jak nazbieramy na kamerkę.
No. <laughs>
<laughs> Wtedy będzie otwierane dupą.
No, głową od razu.
O, i to też trzy złote.
To nie jest to?
No to samo. A tam lepszej jakości.
Nie. A, widzisz, <laughs> wiadomo, kto, kto dzisiaj wygra.
dwieście dwadzieścia Anubisów. Masz jak dwieście dwadzieścia.
Ile dwieście?
dwieście dwadzieścia.
Dobra.
Dobra, teraz ja, czwarta skrzynka.
Jak na razie to ja prowadzę.
Jak chyba jak na razie ty wygrywasz, no.
S. To jest ładne, żółto.
O, no to chyba nie za dużo.
Żółte.
dwieście czterdzieści Anubisów.
Mm.
No.
To jest mój dzień.
No, powiem, fajnie to wychodzi, <laughs> więc już nie chcę.
No, <laughs> może ty nie klikaj.
Aj, to, to jest.
No.
A skrzynka?
Super.
Ile? U.
No, pięćdziesiąt groszy, lekko niestety, ale... Dobra, teraz ja. Klikło się, klikło. Leci, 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 leci. Coś na dobrego. A, no i super. Usp, gówno warte.
Chyba sobie kiedyś to kupiłam, ale sprzedałam, bo było takie brzydkie.
dwa trzydzieści. No i dobra, wracamy, bo hajs już skończył na te droższe skrzynki, także idziemy na te tańsze.
No, koniec.
No nie, no, zaraz to jeszcze chwilkę będzie, co nie? No i teraz te skrzynki, no to teraz znowu ty zaczynasz. Zobaczymy, co się da odrobić na tych, tych.
No, próbuj, próbuj.
No próbuj, próbuj. Może akurat siądzie, co tu tutaj ludzie najlepszego otwierają. Pa, tu siedemdziesiąt jeden złotych wygrywa.
Tak, tak, tak. A prawie miałam. <laughs> I widać, jaka jest różnica. Ale, ale ja ją były, jakbym zdobyła akurat.
No.
O, tutaj mamy za siedemdziesiąt.
<laughs>
To chyba S.
No, ale to by był, ale klip by był, no bez kitu.
To już chyba wygrana, to już koniec.
<laughs> Ale kurwa, no, tak chyba nie wiem co.
To jest A szkoda. Ja bym przyjęła z chęcią.
A, no i to samo otwieram.
Ale to to było, czy to nie to?
To nie, opa, <laughs> dalej faktycznie, ale moje w lepszej jakości.
No, to... No.
Ale dobra. Idziemy otwierać dalej w takim razie. To teraz może do złotych skrzynek przejdziemy, bo mieliśmy tam te tysiąc osiemset złota. To stać nas na otwarcie no dwóch takich. Jedną Weronika, jedną ja. Zobaczymy, może tutaj mi się jakieś szczęście popisze. Co tu ludzie otwierają? A tu nie pokazuję, co ludzie otwierają.
Nie?
Nie. Dobra, to dawaj, lecisz ty.
Kasę wylosować.
No nie da się. Jeszcze nie jest takie bogate, ale dobra.
Dobra, to czekaj, wybiorę sobie, którą bym chciała.
No, i da ci to.
Eee, co?
I da ci to.
Dodać. <laughs> Tutaj nie mam wyboru, dadzą mi jakieś gówno i tyle.
No właśnie. To dawaj, próbuj.
Dobra. Oj, nie klikłem.
I... A, złotówka.
No serio. O, ale nawet...
Dobra. Och, moja kolej. Ale to chyba nie było drogie. Chyba jeszcze mniej niż ty.
No, ale widzisz?
<laughs> No, dobra.
<laughs> Ewidentnie ten odcinek.
Ewidentnie. Chyba że jeszcze na upgraderze <laughs> coś mi się uda ugrać.
O.
Ale w to wątpię.
To było szczęście kurde.
Dobra, ty ogólnie masz dwieście trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia, dwieście dwadzieścia.
dwadzieścia, dwieście dwadzieścia.
To jak robisz? Stówka, sto, sto dziesięć, sto dziesięć, sto ten.
No.
To wpisuj sobie. O, ten.
O. Dobra, już?
Tak, wymień na skina.
Tak. Może wyjdzie mi jakieś dwie. A co?
Anksy, a to są Anksy, a nie Anubisy.
Ty weź mnie przestraszyłeś, że już coś źle kliknęłam.
No. trzydzieści sześć groszy.
Czy sześć? Łe.
Ja miałem ile? dwieście czterdzieści. A to ja po sto dwadzieścia. Czekaj, a mogę ten? A tu to odświeżyć trzeba będzie, o tak? Tak, mogę. Dziękuję bardzo.
Witam ponownie w krótkiej przerwie.
I dwieście dwadzieścia, co?
<laughs> Witam, witam ponownie w krótkiej przerwie. Takiej.
A no. A mi wypadnie. No coś za trzy złote. A, ale no drożej na pewno.
O, ale patrz, widzisz, ale może tyle ci akurat brakowało, żeby mi pokazać.
Nie no, wątpię. Nieźle, żeś tam otwierało. No, teraz tu mam te. I co leci, co leci?
Coś tego. O, tak.
O, a jeszcze lepiej.
Widzisz?
No widzę, widzę.
Ślepy nie jest. <laughs>
<laughs> W ten sam ekran się patrzymy. Dobra, i teraz ja ostatnia próba w otwieraniu, a potem tylko upgrader może mnie uratować albo bardziej pogrążyć.
O kurde.
O! <laughs>
A się zaskoczyła.
Ale dobra, czekaj, teraz tak, po podliczeniu ogólnym ile jest warte na konto? czterdzieści dwa. Tyle co miałem.
Nie, miałeś czterdzieści dwa. A, a,
No w hajsie. A jeszcze wiesz, anksy i złoto poszło, to tak na minus można powiedzieć.
no, no to.
No. Ale to teraz ta, robimy takie krótkie cięcie. A nie, dobra, w sumie czekaj, bo nie powiedziałem. Bo teraz robimy krótkie cięcie, podliczamy kto ile ma i będzie ten. Albo czekaj, ja ty masz więcej, ja mam dziewiętnaście, sześćdziesiąt trzy.
No. A ja dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć.
No to dobra, ale to jest trzy złote różnicy tylko.
Jak, jaki trzy złote różnice to jest jeden lot ekipy.
Hmm.
To jest jak jeden lot ekipy.
Hmm.
Nie no, czasami liczę po trzy pięćdziesiąt.
Dobra, no to teraz upgrader nam został w sumie.
No. A,
A czekaj, bo price tutaj jest zostawione.
to
Kurde, ale to będziesz pamiętała, co jest twoje, co moje? Bo tu cenowo ustawiają skiny. A ja nie pamiętam na przykład, co jest moje zawsze.
Tu mam cenę położone.
A, dobra, no to tak w sumie.
A chcesz je upgrade'ować jeszcze?
Czekaj, czekaj. No ja muszę, bo ja nie chcę tego przegrać. To tak, czekaj, co tu mam zaznaczone? To, to, to. Ja to na raz, albo czekaj, ile to jest? To jest trzy złote.
No.
To dałbym w sumie.
Ale to się liczy, żeby wygrać.
A to dobra, rób jak chcesz, co nie?
Co?
No wiem.
A potem mogę sobie wymienić tak na coś, co nie?
Nie wybieram sobie na wygląd.
Hmm.
Węża ma jakiegoś? No bo to co?
Czekaj, bym dał tak, że do czterech. O, siedemdziesiąt procent. <laughs>
O, faktycznie.
No ale czekaj, ty zaczynasz upgrade'ować?
Ale co?
Czy będziesz chciał coś upgrade'ować?
E, no, mogę sobie jakieś cieplaki.
Tak dla kontentu, tak?
No. <laughs> Czemu nie?
Dobra. I...
Ale wiesz, co będzie przerąbane, jak Bartuś powie, żeby sobie powiększyć to złotówkę. Nawet nie całą, a... Nie, to nie całą, a jebać, ile tam jest.
Czekaj, to...
I nie, nie wygrasz. Czasem ja ci tego nie życzę, co nie? Bo jednak bieda.
Dobra, <laughs> pierwszy siadło.
No, ale widziałam ten strach w oczach. O, wsiadło.
Oj.
Już mi wyrwę słuchawkę.
Dobra. Dobra, jest powiększony nieco asortyment.
Dobra. Oj.
Do o siedemdziesiąt parę groszy był. Wow. Dobra.
Co teraz ja?
Ta, teraz możesz ty.
Wziąłem to sobie tylko. Mm, czekaj, bo mi teraz się pomieszało. Dobra, mogę... Czekaj, gdzieś miałam to takie główienko małe. To jest na pewno jest moje.
To jest na pewno twoje.
Nie wiem, czy jednego tak ten, czy...
No jak chcesz. Możesz na razy pięć dla kontentu. Takiego gówniaka.
Weź, no, później wyjdzie, o, jednak przegrałam. Dobrze szło na starcie, ale no, przykro mi.
Krader nie oddał.
No, zwycięzca może być tylko jeden. O, to jest ładne. A może jednak nie.
Można półtora ustawione jak coś. Nie no, dwa gdzieś tam.
Dobra.
No. Zależy jak chcesz.
A mogę tak zakręcić. Fajne kolorki chociaż ma. Nie wygląda jakoś też mech. Co to jest na tym?
Kredka.
Ło, dobra, to wezmę. Mm, tak ci powiem, że się cykam trochę. Na co ja mam ustawione? Na kół.
Że kółko się kręci.
Dobra. Ale zobaczymy, co to będzie.
No, jakiś lag strony.
Download. O.
Chyba nie odda, jak tak ten.
Mówisz?
No nie wiem w sumie co się dzieje.
No nie róbcie sobie jaj, nie? Dawaj.
Patrz.
Nie ma?
Nie ma tych.
Jak nie ma?
I za tamtym pierwszym się spaliły.
Mhm.
No. Ale nadal na plusie lekkim jest.
Dobra, spaliłam się.
Ogólnie ten.
To mi się już chyba odechciało, wiesz?
Odechciało ci się.
<laughs> Nie no.
Ja straciłem siedemdziesiąt centów, ja zyskałem siedemdziesiąt centów. Teoretycznie jestem na plusie chyba.
Kurde. Tak ja sobie to odejmę.
Hmm, czekaj, tu jest tam. Jakbym teraz zrobił.
Odjąć to, nie?
No możesz.
No bo już tego w sumie nie ma.
Ale to by w sumie teraz łatwiej. pięćdziesiąt procent, dajmy na przykład trzy złote.
No teraz dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt cztery.
I ile to jest? siedemdziesiąt. <laughs> No ja tak kurwa na raty może?
A.
A jak będzie się przez to potem patrzeć, to będzie w tym kurwa.
Siądzie. O kurde.
To jest nie fair.
Dobra, i kolejny.
A ale, ale się to jest akurat tak teraz ustawione, że kurde pod ciebie będzie same będą ten wchodzić, a u mnie teraz...
No nie wiem. No to teraz mogę ja drugi raz i teraz ty, ale to pewnie, że się ciągle kółkami bawię.
Dobra, to jest teraz moja kolej.
A, no to chcesz, to możesz teraz ty ulepszać.
No, kurczę, mam jeszcze zwycięstwo na pięćdziesiąt cztery. Czekaj, co to jest moje teraz? Które to był? Był taki jeden, taki... Gdzieś mojego skina sprzedał.
Nie.
No jak nie? zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery pięć.
To był twój?
Tak, twój by za trzy złote prawie. I co teraz?
A mój był zero siedemdziesiąt pięć go ulepszyłem za pierwszym razem.
Twój jest ten. Bo mieliśmy takie dwa. A, sprzedał mojego skina.
No i chuj.
No co?
Cały odcinek w pizdu.
No.
To teraz, kurde, nie ma, że rywalizacja, wszystko sumujemy <laughs> i po prostu staramy się jak najlepszy profit robić, że kto...
A że ty żeś to zjebał już, ale uznajmy, że ja wygrałam. No co, miałam więcej kasy. No i nadal mam więcej kasy.
Dobra. Dobra. To uznajmy, że Weronika zwycięzcą.
Nad... Jej.
No, ale będzie w montażu.
<laughs>
Dobra, ale i tak się jeszcze możemy pobawić na tą upgraderze. To nie wiem, to możemy się zabawić o tak. Wlatujemy na półtora. Ale teraz chuj, teraz spali, to coś tam małego. Samo to dajmy, a potem taka większa suma może. Czekaj, ile to jest? Złoty pięćdziesiąt, dajmy na skinka na dwa. I weźmy sobie to. Albo to, to jest fajne. Czy
Dobra. No, no. Nadal ja tylko czaruję?
czarujesz? No.
Dobra, ale wiesz, że za każdym razem mi nie wpadało, co nie? Dobra.
Musi w końcu spalić, co nie? Mi jak na razie siadło trzy chyba upgrade'y.
A mi każdy spadł. Tylko jeden miałam dopiero.
No, jednego miałeś tylko, no. A może jed-, nie, ja miałem dwa upgrade'y jednak.
Dobra.
Oj, patrz. Siądzie, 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 siądzie.
Siądzie, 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 siądzie. Jest. No.
Kurde, po siedemdziesiąt groszy, kurde, do kosy lecimy. Mm, dobra, to teraz nie ma znowu to.
No wiesz.
A poczekaj. Ile to jest? Dajmy siedem kropka pięć. O!
siedemdziesiąt pięć. O, to kosy, chodzą po kosy. A ja ją twoją dużo coś tam.
Dlaczego kropki nie mogę? I dobra, dajmy siedem. I pójdźmy sobie tutaj. Weźmy sobie o takie coś.
U, ładne.
Ładne jest, no.
Jak to wygramy, to oddajesz mi w ramach nagrody.
Hm. Darujemy sześć złotych w puli, sześć pięćdziesiąt. Do wygrania siedem czterdzieści.
Wygląda trochę jak
O kurwa, nie siądzie.
Nie? No i chuj.
No i chuj. To musiało teraz spalić.
No to na dzisiaj kończymy odcinek.
Teraz razy dwa.
<laughs>
I robimy...
No jakby muszę powiedzieć, jak to się. Tak, ja ci mówię, ja jestem już czarnej myśli.
Czekaj. Ile jest na koncie? trzydzieści sześć. Teraz ulepszamy tam, teraz dwa jest profit. A może jeszcze jakoś wygrana ta dla wica.
To weź jakieś brzydkie wybierz. Wygrane dla widza.
No.
Ja, ja widz.
Ja widz. Kto chce pięć złotych? Trading w komentarzu napisać, czego wy lubicie mnie oglądać i, i za tydzień ten skin będzie u kogoś w, w, w ekwipunku. Już nawet sobie go wypłacę, aby był i tam zmniejszony czas. A w sumie kurwa, pewnie jak wstawię ten odcinek, to już będę mógł komuś dać. A my teraz robimy YOLO, petka.
Serio to ten klikasz?
Co?
Serio to klikasz?
A nie?
Ja nie wiem. <laughs> Ja nie patrzę, bo będzie mi przykro, nawet nie mów, co wyjdzie, później sprawdzę.
To jeśli nie uda się tego wygrać, to robimy nowy cel na streamku najbliższym.
Sam. Jeśli, jeśli to nie wyjdzie, to zabierzesz mnie do
No. Dobra, jeśli to nie wyjdzie, to zabiorę Weronikę do I jeszcze więcej pieniędzy tracimy.
No nie wiesz, i nie będzie pispów.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Dobra, jadę do Majka.
No, jedziesz do Marka. No i chuj pompki strzelił.
<laughs>
Po odcinku. To co?
Tak.
Tak. Do następnego.
Do następnego. No.